W czwartek jestem, słuchajcie, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chwilę poczekamy na to, żeby ludzie się gdzieś pojawili. Mam nadzieję, że, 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 że tutaj do nas parę osób dołączy. Ci, którzy już pewnie powolutku dołączają, bardzo Was proszę, dajcie znać, czy mnie słychać, czy mnie widać i mam nadzieję, że tak jest. Dzisiaj kolejny temat, który omówimy sobie, związany z analizą nieruchomości gruntowej. Ten temat, te live'y są dla Was, bo tak naprawdę te, te live'y mają, mają na celu troszeczkę Wam poukładania tematów związanych z takim harmonogramem w zakresie checklisty, którą należy wykonać przed zakupem nieruchomości gruntowej. W związku z tym bardzo serdecznie Was zapraszam. Te live'y pojawiły się też ze względu na to, że ja wydałem nową moją książkę. Wiem, że część z Was już ją zakupiła. Mam nadzieję, że, że tak jest. Dla tych, którzy nie zakupili, to można ją zakupić na stronie zostań deweloperem kropka p l, ewentualnie na Instagramie w biolink jest, link jest dostępny. Będzie pewnie pod tym live'em jeszcze informacja, w trakcie tego live'a będzie jeszcze informacja o tej książce, tak żeby Wam ją przypomnieć. Dzisiaj, może inaczej, wczoraj rozmawialiśmy o Księdze Wieczystej, przedwczoraj o rejestrze z gruntów. Dzisiaj porozmawiamy sobie o synchronizacji, o synchronizacji, którą należy wykonać w przypadku, kiedy mamy do czynienia, mamy do czynienia z um, różnicami pomiędzy informacją, które wynikają z, właśnie z rejestrów, czy tam w, w wypisu ewidencji gruntu i budynków, w stosunku do, do takiej synchronizacji, która wynika, która wynika w księgach wieczystych. Najpierw trochę o synchronizacji w zakresie różnic pomiędzy wypisem a wyrysem, tak? Bo to jest dosyć istotne. Więc proces w ogóle ten polega na dopasowaniu i aktualizacji danych z obu tak jakby źródeł, tak? Określamy sobie, czekajcie, widać czy i słychać czy nie, bo, bo, bo mówiąc szczerze, tak mi coś tutaj rwie, ale, ale mam nadzieję, że jest ok. Dobra, słuchajcie, w zakresie dopasowania aktualnych o tych obu źródeł, tak? Kto się zajmuje synchronizacją? Czyli mamy taką sytuację, w której w wypisie mamy powierzchnię, załóżmy tysiąc metrów kwadratowych, a w, a w wyrysie mamy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. No i niestety bardzo często dochodzi do sytuacji, w której nie możemy przez to wykonać transakcji, tak? Nie możemy tego zrobić, ponieważ dane w dwóch, w dwóch dokumentach są różne. No i mimo tego, że brakuje jednej setnej metra, tak naprawdę nie jesteśmy, nie jesteśmy przygotowani do notariusza. I mimo tego, że chcemy szybko zrobić transakcję, szybko gdzieś dokonać jakiejś takiej transakcji, notariusz to sprawdza, no i jest to, jest to kolejne odwleczenie o wykonanie właśnie tej synchronizacji. Kto robi tą synchronizację? Synchronizację robią geodeci, tak? Oczywiście są to tam specjaliści w dziedzinie geodezji i tam kartografii, ale, ale oni się głównie tym zajmują. Dla jasności synchronizacja, synchronizacja to kilka tygodni. To nie jest tak, że zrobią to od ręki, że ktoś tam na zapleczu klepnie, tylko jest to kilka tygodni. Od czego zależy tak jakby ten czas? No przede wszystkim od złoże, złożoności tematu, tak? Bo, bo to jest dosyć istotne i oraz na przykład ilości danych aktualizacyjnych, które, które się pojawiają. No i, i też problem jest, bo to nie jest tak, że przychodzicie do geodety i mówicie, że na już trzeba zrobić, no bo jednak ci geodeci często są obciążeni, no i mają swoje, swoje roboty. No i, i tutaj trzeba się, że tak powiem, oprócz dostępności takich geodetów, no trzeba, trzeba tą składową gdzieś ubrać. Zobaczcie, co się dzieje. W przypadku, kiedy podpiszemy umowę przedwstępną warunkową, to już na miesiąc czasu ucieknie na dobrą sprawę na wykonanie synchronizacji elementów do transakcji. Więc na dobrą sprawę nie warto podpisywać umowy od razu umowy przenoszącej własność, bo jak zaczniecie analizować grunt w taki, na takim poziomie, jakim ja analizuję, czyli na poziomie e, prawie dwustu elementów, które należy sprawdzić przed zakupem gruntu, to wyjdzie Wam, że tak czy inaczej e, będziecie zmuszeni do tego, by podpisywać umowę przedwstępną warunkową, warunkową, w której określone są uzyskanie informacji wynikającej chociażby z tej książki, czy wynikającej z ograniczenia ryzyk, jakie się pojawiają na nieruchomościach gruntowych. Na to szczególnie zwróćcie uwagę. Zakres prac takiego geodety to oczywiście sprawdzenie i aktualizacja takich danych, jak chociażby granice działki, jak, słuchajcie, numeracja działki, jak dane dotyczące powierzchni, sposobu użytkowania gruntu. Wczoraj żeśmy mówili o tym, że nawet jeżeli jest wykonana droga i nawet nie ma służebności w księdze wieczystej, a, ale i nagle okazuje się, że na mapach pojawi się sposób użytkowania gruntu, no to już mamy do czynienia, do czynienia z jakimiś rozbieżnymi informacjami, no i trzeba, trzeba taki, przez geodetę wykonać taką synchronizację.
Też elementem, który w ramach tej synchronizacji warto zrobić, jest aktualizacja danych, danych o budynku. Niestety u nas, w Zakopanem na przykład, czy tam w, w ogóle w Małopolsce, ale z strony gór, pamiętam na Akademii Dewelopera trzeciej edycji, a w ogóle to zapraszam na Akademię cztery zero, już wystartowaliśmy przed sprzedaż, także jeżeli ktoś chce zostać deweloperem i chce to zrobić bezpiecznie, nie popełniając dużo błędów, to zapraszam bardzo serdecznie. Więcej informacji na ten temat znajdziecie na akademia myślnik dewelopera kropka p l, także zapraszam. Ale właśnie jeden z uczestników tej akademii, wracając do, bezpośrednio do, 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 do synchronizacji, mówił, że jedną rzecz, z takich fajnych anegdot, jedną rzecz, która się nie przyjęła w Zakopanem i w obrębie Zakopanego, to jest, słuchajcie, prawo budowlane. No i do czego dążę? Do tego, że możecie na przykład na działce nagle spotkać nieruchomość, tak? Albo budynek, który wymaga na przykład pozwolenia na budowę, od, y, y, który wymagał zgłoszenia, który w ogóle warto wiedzieć, na podstawie jakich dokumentów powstał, tak? No i często, gęsto, jak sprzedaje ktoś nieruchomość i są niewrysowane jakieś budynki typu wiata, nie, nie są wpisane jakieś e, takie obiekty jak budynek gospodarczy, czy, e, czy jakieś zadaszenia i tym podobne, kompostowniki i tak dalej, i tak dalej, to nagle w trakcie wykonania synchronizacji w zakresie również i budynków czy obiektów posadowionych na danej nieruchomości, no można szybko wyłapać na podstawie czego zostały, czego zostały wybudowane. O tym opowiemy sobie na kolejnym tam którymś z live'ów, czy tam wejść na żywo, właśnie ze względu na to, że jest to kolejny tam jeden z rzeczy, które warto sprawdzić przy zakupie nieruchomości zabudowanej, czyli właśnie temat dotyczący dodatkowych obiektów i tym podobne. Pamiętajcie też, że ta synchronizacja ma nie, niesie ze sobą drugi krok, czyli kolejną synchronizację, o której opowiem w piątek, piąteczek, piątunią. Także zapraszam Was już jutro na, na kolejny temat, a kolejnym tematem będzie synchronizacja rejestru z księgami wieczystymi, bo to kolejny krok w funkcjonowaniu. Bo mam, wydaje mi się, że w ogóle dobrze jest to poskładane, tak krok po kroku. Ja wiem, że ci ludzie, którzy, którzy tutaj dopiero się pojawili pierwszy raz, stracili ze cztery tematy, ale właśnie po to jest książka, którą napisałem, czyli książka Co sprawdzić przed zakupem działki, która tą, tą chronologię elementów do sprawdzenia ma w sobie zawartą. Oprócz tego jest możliwość jeszcze nabycia checklisty, a w przedsprzedaży Ta ksią- tej książki. Ta checklista jest w cenie, także możecie dostać taką checklistę, co sprawdzić przed zakupem działki z opisanymi praktycznie każdymi elementami. Myślę, że bardzo, ale to bardzo potrzebna pozycja dla osób, które chcą kupić nieruchomość gruntową. Ja jeszcze raz tak na końcówce zapraszam Was wszystkich na Akademię Dewelopera cztery zero. Wielkie przedsięwzięcie, sześć miesięcy, siedem zjazdów, sto sześćdziesiąt godzin wykładów, oprócz tego pewnie z pięćdziesiąt sześćdziesiąt godzin networkingu, wspaniała atmosfera, dwudziestu prelegentów i ogrom wiedzy od samych praktyków. Zapraszam Was bardzo serdecznie i jutro na live'a. Do zobaczenia, trzymajcie się, dobrego dnia, cześć!